W zadanku trzecim sobie policzymy pola czterech trójkątów, które są zawarte w prostokącie. Jest to prostokąt o wymiarach 4 cm na 6 każdy, czyli tu jest bok 4 cm, a tu jest 6 cm i tak dalej. 4, 6, 4, 6, 4, 6. Spójrzmy sobie na pierwszy trójkąt, no to policzymy pole. P równa się A razy H przez 2. No to widzimy, że naszą podstawą jest tutaj ta czwórka, a wysokością tu byłaby ta wysokość, prawda? Ona by tutaj szła i tu mamy kąt prosty. Dlatego będziemy mieli 4 cm razy 6 cm przez 2. Skrócę sobie 1, 3, 4 razy 3 to 12, czyli pole zielonego ma 12 cm kwadratowych. Przejdźmy sobie do żółtego. Teraz widzimy, że naszą podstawą jest ten odcinek, to jest połowa czwórki, czyli 2, a wysokość jest tutaj 6, czyli pole równa się 2 cm razy 6 cm przez 2, P równa się, i tu sobie znowu skracamy. Zobaczcie, teraz sobie skrócę z mniejszą, czyli z dwójką. Dlaczego? Bo zostanie mi sama szóstka i dopiszę centymetr kwadratowy. I teraz niebieski trójkąt. Tu mamy tak, podstawa znowu jest 2, bo to jest połowa tego boku, 4, a wysokość, ona by tu była na przedłużeniu, czyli tu by szła nasza wysokość i tu byłby kąt prosty, czyli tu jest nasza szóstka, dlatego P równa się 2 cm razy 6 cm przez 2, już to mieliśmy, czyli P równa się 6 cm kwadratowych. I fioletowy jeszcze trójkąt. Mamy P równa się, znowu tu jest 2 cm, a wysokość byłaby znowu na przedłużeniu, czyli ona wychodzi z tego wierzchołka i padałaby tutaj. Chyba tak ciężko, żeby narysować. To może jeszcze raz, od ręki. O, i tu jest kąt prosty, czyli tu byłoby przedłużenie i wysokość też ma 6, czyli byłoby 2 cm razy 6 cm przez 2 oczywiście. No i to już mieliśmy, czyli pole tego również jest 6 cm kwadratowych.